Witam w naszej drugiej części cyklu Rysunek architektury, drugiej części szkicu budynku mediolańskiej La Scali. W tym odcinku użyjemy ołóweczka, może gumki i dwóch cienkopisów. Może przydać nam się szary cienkopis na początku i czarny na końcu. Oczywiście można zastąpić je jakimiś dwoma długopisami o cienkiej końcówce albo ołówkami o innej niż używana przeze mnie HB miękkości, na przykład 2B i 6B. Zachęcam, proponuję, eksperymentujcie, próbujcie i przechodzimy do naszego rysunku. Tak jak powiedziałem, używam teraz szarego cienkopisu, żeby wzmocnić detale. Dlaczego szarego? Ponieważ jeżeli coś trzeba będzie zrobić inaczej, lepiej, to jeszcze będziemy mieli w zanadrzu czarny, tak, który będzie bardziej wyrazisty, a to jest taki na razie nasz wstęp do detalu. Tutaj nad oknami mamy taki też mały tympanon i ten mały tympanon rysujemy pod kątem i one się coraz bardziej zmniejszają i im dalej, tym są coraz mniejsze. Zaznaczam i tak samo będę robić tutaj kapitele tych kolumn. Prawiać. Tu, jeżeli kapitel u dołu będzie trochę wypukły, to damy to wrażenie wypukłości kolumny. Pilaster powinien być całkowicie płaski. Moi drodzy, tutaj no trzeba było wytrzeć. I zobaczcie, już było za późno, już jest szary ten cienkopis, ale widzimy, że ta linia budynku, no nią wzmocnimy i tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piąte okno z tym małym tympanonem. Detal architektoniczny jest i okno, które jest w głębi. Jeżeli przyjrzymy się, ono jest niżej. Tak, i teraz jeszcze spójrzmy tympanon. Tu są jakieś dekoracje. Te dekoracje nam się jakoś rozrosły. Zobaczymy, jak to zrobić, jak to uchwycić. Tutaj przy zworniku trochę wzmacniamy. Tu jakieś ogłoszenia La Scali możemy umieścić. Bardzo pięknie.
Kończę już z szarym cienkopisem. Tutaj robię delikatne cienie w tych zagłębieniach. Moi drodzy, tu jest ważne takie miejsce. Przedłużenie tej linii. Tu będą wejścia drzwi już za tą attyką, tak? Za tą arkadą. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało, gdy będziemy poprawiać sobie czarnym cienkopisem. Te czernie nabiorą głębi. Warto zostawiać szare linie, jakby w tych oknach na przykład zostawiać takie obramienie okienne i malować tak jakby bardziej w środku. Czy w ogóle tak ciemne okna są dobre? No to zobaczymy dopiero przy efekcie końcowym. I to jest nasz szkic, prawda? Tu jest dosyć ciekawy fragment i warto poświęcić mu czas. Warto tym takim stojącym na górze podrzeźbionym fragmentom trochę już z taką lekkością kreski poświęcić czas. I nasz rysunek może być naprawdę przyjemny dla oka. Kreska może być zupełnie inna niż ta szara. Tutaj te fryzy, zobaczcie, one nam tą perspektywę podkreślają te kąty. Teraz opracuję mocniej ten tympanon nad tym najbliższym nasz okienku, bo ono jest najbliżej i jest najbardziej wyraźne. Efekt 3D jest naprawdę lepszy, gdy wzmocnimy czernią i takimi paskami, liniami w przeciwną stronę wnętrze tej arkady, tak? Moi drodzy, tutaj można jakąś grubość tego zaznaczyć i to będzie taki rysunek architektoniczny, no, wstępny. Oczywiście architekci robią to o wiele lepiej. To są nasze pierwsze koty za płoty i będziemy się tak z architekturą właśnie bawić. Walor jest dla nas ważny, prawda? Czyli to, żeby to było mocniejsze w niektórych miejscach.
Zobaczcie tutaj na zdjęcie. Oświetlona jest ta partia i ta. Oczywiście również ta ściana. Tą, tą i tą musimy zaciemnić. I zrobimy tak sobie delikatnie tutaj ołóweczkiem, już po wierzchu. Spróbujmy. Zobaczcie, ta część jest ciemniejsza. Można oczywiście przetrzeć, jak ktoś lubi, w ten sposób. I wtedy ta oświetlona wyjdzie nam bardziej do przodu. Tak samo spróbujemy tu jeszcze wewnątrz arkady dodać cieniu. Cień w arkadzie. No i ten efekt powinien nas zadowolić. Jeżeli tutaj będzie ciemniejsza ściana, takie zaciemnianie całych dużych płaszczyzn pokazuje nam jeszcze, co w naszym rysunku jest niegotowe, z czym możemy jeszcze powalczyć. To może być taki dobry punkt wyjścia do jakichś ostatnich poprawek tego rysunku. Tutaj jeszcze troszkę. Tutaj wzmocnimy wnętrza, żeby... No i to będzie nasz szkic La Scali, prawda? Tu jest jakiś kolejny budynek, możemy go tylko naszkicować samym ołówkiem. Nie będziemy go poprawiać cienkopisem, bo to będzie dla nas już tylko drugoplanowy bohater, prawda? Coś tam jest, ale nas to tak już bardzo nie interesuje. No i to jest nasz szkic.